Chcę też chwilę poopowiadać Wam o dotyku w metaterapii, bo on jest bardzo charakterystyczny, bo my jako ludzie yang, tacy będący w zapieprzaniu wiecznym, nam się wydaje, że my powinniśmy być jeszcze bardziej uciskani, dociskani, międleni, tam do kości po prostu wwiercane powinny nam być palce i ręce, bo wtedy dopiero czujemy życie. A tu nie, jak chcecie poczuć życie, to ja właśnie proponuję wszelkie techniki z tej grupy łagodnej bioenergetyki, wszelkie subtelne dotyki, subtelne, delikatne kontakty ze skórą, a tutaj akurat w metaterapii to my dotykamy receptorów kręgosłupa na stopach, rękach i głowie, a czasem też dotykamy bezpośrednio samego narządu kręgosłupa czy samych pleców.
Nazywam się Beata Sekuła, prowadzę Szkołę Refleksologii i Multiterapii Twarzy. Przed nami Black Friday Week i dlatego ja zapraszam Państwa na moją platformę e-learningową. Poniżej znajdą Państwo link, o wszystkim można tam poczytać i zapraszam serdecznie i do zobaczenia.